Siema, siema wszystkim, witam serdecznie, Krzysiek. Chris Motors, oczywiście nagrywam na swój kanał. Pamiętajcie o nim, hashtag KrisMotorsProjekt. Chciałbym Wam teraz pokazać mój pomysł na stroboskopy do motocykla Hondy Goldwing. Nieważne, czy to jest tysiąc pięćset czy tysiąc osiemset. Jest to projekt, który został opatentowany przeze mnie, żeby nie można było podrabiać. Pracuję tylko i wyłącznie z polskim producentem e, świateł, przekaźników, L E Dów, et cetera, et cetera, żeby nie pracować na chińskich, bo po prostu one się wypalają. Chciałbym Wam zademonstrować, jak to wygląda, jak to działa. Przekaźnik ma od ośmiu do dwunastu trybów zmiany świateł. E, Mogą być różne sekwencje. E, Resetowanie jest bardzo proste, wystarczy przytrzymać dłużej niżeli siedem sekund. Wtedy ustawiamy i światła wracają do trybu naturalnego, czyli pierwszego, który zakodujemy, najprostszego. E, Możemy się bawić tym, zmieniać sekwencje. Fajna sprawa do pokazywania się na zlotach, różnego typu eventach. Zobaczcie sami, popatrzcie, jak to wygląda. Pokażę Wam zarówno w świetle dziennym, jak i w świetle nocnym, bo, bo, bo to bardzo pokazuje. Mamy kilka trybów świecenia. Fajnie wygląda dopiero na, na zewnątrz. Jak już jest założone na motocyklu, to oczywiście kolorystyka jest dowolna. Od y, niebieskich, czerwonych, białych, żółtych, y, mogą być nawet zielone. No co sobie wybierzecie, można stworzyć, y, mogę założyć, nie ma żadnego problemu. Tak to wygląda w świetle. Zobaczcie, jak wygląda fajnie również podczas nocnych przejazdów. Mega, mega efekt. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Serdecznie pozdrawiam, zachęcam do polubienia mojego kanału. Przypominam jeszcze raz, hashtag KrisMotorsProjekt. Trzymajcie się cieplutko, piszcie, polubiajcie, subskrybujcie. Miłego dla Was. Pozdrawiam, cześć.